Hugo Kołłątaj.
Hugo Kołłątaj,
Mimo że niby jest znany, że w każdym mieście ma ulicę, ale tak naprawdę o jego poglądach nikt nic nie wie.
jego idea by był tak zwany kompromis mieszczańsko-szlachecki. Chodziło o to, że e, trzeba część przynajmniej mieszczaństwa, najlepiej całe, wprowadzić do praw politycznych, nadać mu prawa polityczne. To była strasznie radykalna idea wtedy jak na Polskę.
Nie może się nazwać ten naród swobodnym, gdzie człowiek jest nieszczęśliwym. Nie może być ten kraj wolnym, gdzie człowiek jest niewolnikiem. Żadne więc prawodawstwo nie powinno przemilczać praw człowieka. Żadna społeczność nie może robić ofiary z ludzi na ludzi.
Hugo Kołłątaj nigdzie nie daje dowodu na to, żeby myśleć, że on dolewał oliwy do ognia, jak to się mówi, więc w tym sensie radykałem na pewno nie był. Ja myślę, że warto by było, żebyśmy poruszyli tą kwestię praw naturalnych, bo i tak w nią jakby trochę wszedłeś przy Hume'ie.
Les droits et les devoirs de l'homme développés et démontrés d'après les lois éternelles, immuables et nécessaires de la nature.
Prawa i obowiązki naturalne człowieka rozwinięte i dowiedzione według wiecznych, niezmiennych i koniecznych praw natury.
Nazywamy więc naturalnym prawem człowieka moc całkowicie wolną i niezależną udzieloną mu przez prawo natury, aby zdobywać, posiadać, dysponować i posługiwać się wszystkim, co jest mu konieczne dla zachowania życia i cieszenia się nim. Tak samo nazywamy naturalnym obowiązkiem człowieka warunki związane z jego prawami, które winien uwzględniać i je wypełnić, jeśli chce cieszyć się pełnią korzystania z nich.
Nie należy nigdy oddzielać naszych praw od obowiązków przez jakąkolwiek abstrakcję umysłową. Wszystkie błędy i wady, wszystkie absurdy wywodzą się od tego abstrahowania. Albo raczej od oddzielania idei, które winne być ściśle ze sobą związane.
Nawet jest taki, taka książka Gary'ego Beckera, Państwo Boże osiemnastowiecznych filozofów. Ja uważam, że to jest fatalna w ogóle książka i on w ogóle nie wie, ten facet, co to jest oświecenie, bo on wygłosił taką tezę, że ludzie oświecenia cały czas nie wychodzili poza prawo naturalne, a przecież prawo naturalne to jest Kościół. Nie za bardzo tak, to raczej ko- Kościół, no wiem, wiem, no to jest właśnie to.
Bzdura. <laughs>
Kościół raczej starał się podeprzeć oprócz wiary także na prawie naturalnym, żeby z- zrobić się bardziej naukowym w oczach wiernych. I to jest dobry pomysł i oni to rzeczywiście od Tomasza, zwłaszcza z Akwinu, próbują robić, ale oświeceniowcy budują tylko na tym, więc to już i tak jest rewolucja, że nie mają tego kościelnego pierwiastka, ani tego pierwiastka takiego, że arystokratycznego, że chłop musi mieć nad sobą szlachcica koniecznie, że może być wykształcony mieszczanin, może być...
Oświecenie jest taką epoką przejściową między takim ujęciem, że te, te prawa moralne, te, te prawa, czy szerzej ta, ta rzeczywistość ludzka jest na, na początku uznawana jako część tej takiej, tego kosmosu, tego, nie?
Mhm.
Od tego zaczyna, a potem dochodzi do takiego wyodrębnienia się, że ta rzeczywistość ludzka jest y, czymś odrębnym.
Mhm.
No bo właśnie, bo dlaczego, do czego ja i właśnie Hume by był tym, y, według tego opisu, właśnie tym przedstawicielem tego późniejszego etapu oświecenia, bo
Tak, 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 tak.
The idea of natural law was that there are some timeless universals that we can appeal to to judge actual political institutions.
Źródłem, do którego się wraca, aby konfrontować z nim stan dzisiejszy, jest nie tradycja i nie fakt historyczny, lecz określony zespół niezmiennych zasad, praw mówiących o stosunku jednostki do samej siebie, do innych ludzi i do Boga. Klasycznym przykładem w tym względzie jest stanowisko fizjokratyczne odwołujące się do porządku naturalnego. Cofnięcie się do zasad oznaczało również i w tym wypadku dystans wobec istniejących instytucji i w tym sensie wyodrębniało współczesność o tyle, o ile była ona przedmiotem krytycznej konfrontacji z niezmiennymi zasadami. Z drugiej jednak strony, w ramach tej struktury myślowej uzyskanie dystansu nie wymaga cofnięcia się w czasie. Zasady, dzięki którym uzyskuje się dystans wobec własnej epoki, są ponadczasowe i w tym sensie są dane rozumowi w każdej niejako chwili. Odkrycie ich i uświadomienie sobie wymaga jedynie oświeconego rozumu.
Zasady prawa natury wynikającego z ładu moralno-fizycznego poznaje się w myśl doktryny fizjokratycznej na mocy oczywistości.
Bo, bo właśnie, bo oni jeszcze oświeceniowcy, ci powiedzmy wcześniej oświeceniowcy, nazwijmy ich tak, i do których zaliczam Kołłątaja, oni mieli jeszcze takie myślenie, które wywodzi się de facto ze starożytnej Grecji.
Mhm.
To znaczy, że człowiek jest elementem tego, tej takiej szerszej całości, nie? Że jakby, że są prawa natury, nie? I człowiek jest jakby wewnątrz, nie?
Mhm.
Bo w ogóle greckie słowo kosmos to ono oznacza zbiór uporządkowany, nie? I tutaj są spory, czy to prowadzi pierwszy Heraklit, czy Pitagoras,
One. Mathematics is the language of nature. Two. Everything around us can be represented and understood through numbers. Three. If you graph the numbers of any system, patterns emerge. Therefore, there are patterns everywhere in nature.
The ancient Japanese considered the Go board to be a microcosm of the universe.
Evidence.
Although when it is empty, it appears to be simple and ordered. The possibilities of gameplay are endless. They say no two Go games have ever been alike, just like snowflakes. So, the Go board actually represents an extremely complex and chaotic universe.
four forty-two. New evidence. Remember Pythagoras. Mathematician, cult leader, Athens, circa five hundred B C E. Major belief? The universe is made of numbers. Major contribution? The golden ratio. Best represented geometrically as the golden rectangle. Visually, there exists a graceful equilibrium between the shape's length and width. When it's squared, it leaves a smaller golden rectangle behind, with the same unique ratio. The squaring can continue, smaller and smaller and smaller, to infinity.
ale chodzi o uporządkowaną całość, nie? Bo starożytni Grecy myśleli, o, że ta cała rzeczywistość to jest właśnie kosmos, a przeciwieństwem kosmosu jest chaos, no nie? I De facto myśmy tak do tej pory, do, do niedawna myśleliśmy, że wszechświat, uniwersum właśnie, kosmos po grecku, po łacinie to jest uniwersum, nie?
Mhm.
Że ten cały wszechświat jest uporządkowany.
Mhm.
Ci ludzie jeszcze do tego osiemnastego wieku tak, tak to postrzegali, że jeden wielki porządek taki kosmiczny i my jesteśmy jego częścią, nie?
Lenny, it's Max Cohen. Max, hey, what are you doing now? Come down, we'll hang out. I was, I was thinking about our conversation the other night. Uh-huh, that's good. I want to help. eleven eighteen, more evidence. Remember Da Vinci, artist, inventor, sculptor, naturalist, Italy, fifteenth century. Rediscovered the balanced perfection of the golden rectangle and penciled it into his masterpieces. Connecting a curve through the concentric golden rectangles, you generate the mythical golden spiral. Pythagoras loved this shape, for he found it everywhere in nature. The nautilus shell, ram's horns, whirlpools, tornadoes, our fingerprints, our D N A, and even our Milky Way. nine twenty-two, personal note. When I was a little kid, my mother told me not to stare into the sun. So once when I was six, I did. At first, the brightness was overwhelming, but I had seen that before. I kept looking, forcing myself not to blink. And then the brightness began to dissolve. My pupil shrank to pinholes, and everything came into focus. And for a moment, I understood. My new hypothesis: if we're built from spirals while living in a giant spiral, then everything we put our hands to is infused with the spiral.
My dzisiaj tego nie czujemy. No dlaczego no Kołłątaj tutaj się chciał na naturze wzorować, że jakby natura była dla niego jakimś tam wzorem. No, a to chodzi o to, że tak, ludziom w tamtych czasach natura jawiła się właśnie jako taka uporządkowana całość, że to, co było mega istotne, to to, że widzi tak, no pra- że natura jest rządzona przez prawa, nie? I to jest ten dos- doskonałość. I jakby to był taki niepodważalny dogmat. Natura uporządkowana jest przez prawa, nie?
A my wiemy, że natura to choroby i kanibalizm i no właśnie, nie? Tak po hume'owsku już, tak.
E, e, na przykład to, że jest stary lew, to niech zdycha. <laughs> Nie ma co się emerytami zajmować, bo są już niepotrzebni. No, to by było na takie...
Tak, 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 tak.
To jest nasza, ale, ale dobra, ale właśnie, ale ci ludzie...
No to jest spoj- ale to jest właśnie spojrzenie Davida Hume'a, bo ono jest właśnie takie do konkretu i do, no to sprawdzam, nie? Takie coś. Natomiast oni to, można to postrzegać tak bardziej na zasadzie ogólnych wytycznych, wtedy to jest już mniej szokujące.
Tak.
Tak.
Darmo zastanawiać się, rozmyślać, studiować we wszystkich książkach świata. Jest się i tak strasznym dudkiem, jeśli się nie czytało w wielkiej księdze.
Panie, zatrzymajmy się i pociągnijmy z mojego bukłaczka, to mój najwierniejszy druh.
Daj, daj. Mm, mm. Komary. Mm.
I muchy strasznie gryzą.
Mm.
Radbym wiedzieć, na co potrzebne na świecie te bydlęta.
A, a ponieważ tego nie wiesz, to, to sądzisz, że na nic? Natura nie uczyniła nic bezcelowego i zbędnego, Kubusiu.
No wierzę, bo skoro coś jest, trzeba było, aby było.
Kiedy masz za dużo krwi albo we krwi humorów, co czynisz, a?
Wołam chirurga.
A widzisz, a, a on ci upuszcza parę uncji krwi. Komary, na które się tak żalisz, to ćma małych, skrzydlatych chirurgów, którzy klują swymi lancecikami, no i wyciągają krew po kropelce.
Ale robią to na chybił trafił, nie pytając, czy jej mam za dużo, czy za mało. Posadź tu pan wyniszczonego suchotnika, a zobaczysz, czy skrzydlaci chirurgowie nie będą go kłuli jak wściekli. Myślą bowiem o sobie, wszystko w naturze myśli o sobie i tylko o sobie, że coś wyrządza szkodę drugim, któż by o to pytał? Byle samemu ciągnęło się korzyści. Niech diabli poru. Skrzydlaty chirurg. Ach.
No,
Bo to, tak, tak, bo tutaj prawo natury w nowożytności znaczy co innego niż w średniowieczu, bo tu się dokonuje mega, mega zmiana, bo o co chodzi? Bo tak jak powiedziałem, że bo to, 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 to był taki bardzo, bardzo ciekawy proces myślowy, bo, bo to się zbiega z tym, że fizyka jako nauka od, od, oddziela się od teologii, czy od filozofii, czy od metafizyki, no bo wtedy to były prawie że jednoznaczne te terminy, teologia, metafizyka i filozofia.
Ale ludzie nie wiedzą. Mhm. Mhm.
Fizyka, że tak powiem, się wybija na niepodległość, e, tworzy swoje własne metody, nie? I e, no tutaj się, i, i widzisz, to, to jest właśnie to, że powstaje fizyka, ta wizja natury jako tej doskonałej, zorganizowanej, wiesz, przez prawa, nie? No, wszyscy ci, no i właśnie tutaj Kołłątaj też się powołują na Newtona, który w tysiąc sześćset siedemdziesiątym którymś tam opublikował swoje słynne dzieło o tych.
Mhm.
<laughs>
Aha, masz na myśli, że była nadzieja, że to faktycznie jest system, który działa w tym sensie, bo, bo nauka potwier- zdawała się potwierdzać.
To znaczy nie,
Mhm.
nie, no nie, chodzi o to, że, że wtedy tak uważano, tak wierzono, że, że natura jest właśnie tą doskonałą, harmonijną całością zorganizowaną przez prawa, w związku z tym należy naśladować naturę i dlatego należy to przełożyć, wiesz, na, na to, jak tutaj, wiesz, zorganizować na przykład społeczeństwo, nie?
Tak. Mhm.
I to wiąże się też z tym bardzo ważnym, wiesz, no.
No tak, tak, oczywiście, tylko że rozumiem, bo tylko, tylko chodzi o to właśnie, na ile przyznajesz rację temu, bo ja na przykład uważam, że to jest w minimalnym stopniu racja, jeżeli w ogóle.
To ja, ja, ja wiesz, jakby trochę abstrahuję od tego, bo to jest,
Że fajnie by było, o, może tak,
Pytanie o źródła to właściwie pytanie zarazem o genezę i o rację istnienia tych lub innych zjawisk współczesności. Sam termin źródła, origin, obciążony jest taką właśnie wieloznacznością, oznaczając zarazem początek i zasadę rzeczy. Wieloznaczność ta wiąże go zresztą ściśle w myśli oświeceniowej z, z wieloznacznością terminu natura, który również znaczy to, co racjonalne i to, co genetycznie pierwotne.
pod tym względem, bo woltarianizm jest eklektyczny.
wiesz, tylko że tutaj, tylko że patrz, bo tutaj jest trochę tak, że też ten spór, czy to są prawa naturalne, czy nie, no to jest taki typowy spór filozoficzny, bo tutaj bardziej ja bym na to tak spojrzał, że wiesz, to są, zobacz, myśliciele, którzy chcą prowadzić te prawa liberalne, tylko później się pojawia, widzisz, drugi poziom, o, poziom uzasadnienia, nie?
Mhm. Mhm.
No dlaczego te prawa? No i wiesz, i w tym momencie, w tej perspektywie e, Kołłątaj się powoła na prawa natury, e, Hume się powoła na coś innego, wiesz, jakby walczą o to samo, tylko inaczej próbują to uzasadnić, nie?
Tak, oni walczą o to samo, tylko że, ty, tylko że powołanie się na proces historyczny, że nie ma w zasadzie żadnego wielkiego naprawdę imperium, które by nie było trochę wolnościowe, to jest coś, co działa. Natomiast powołać się na naturę to jest dosyć śliska sprawa, bo czy my znamy naturę?
Metafizycy usiłują pojmować naturę, o tyle, o ile jest to możliwe, jako przyczynę jedyną i konieczną wszelkich bytów. Ich spekulacje rozciągają się na badanie różnic między nią a materią i na wykazywanie atrybutów jej doskonałości, to jednak jest dalekie od przedmiotu naszych rozważań. Nam wystarczy rozpoznawanie tej przyczyny na podstawie jej skutków i praw, z którymi jest związana egzystencja wszystkich bytów, jako że nasze badania nie uwzględniają żadnej hipotezy. Jest nam całkiem obojętne, czy nada się jej nazwę istoty najwyższej, wszechwładnej inteligencji, powszechnej opatrzności, czy też Boga. Poznamy ją również pod podobnymi czy też innymi nazwami jako jedyną i konieczną przyczynę wszystkich bytów, podobnie jak uznamy ją jako taką pod nazwą natury. Tylko ona winna wiedzieć, jak stworzyła wszystko, co istnieje. Jeśli o nas chodzi, to całkowicie nie znamy jej istoty tudzież środków zastosowanych w tworzeniu swego dzieła, jak też nigdy się tego nie dowiemy. Spory na ten temat nader niejasny nie doprowadzą nas do żadnych pozytywnych konkluzji.
Ja na to patrzę właśnie w ten sposób, że na tamte czasy takie to wystąpienie Kołłątaja, zauważ, że on jednak działał w otoczeniu sarmackich wąsaczy <laughs> i takie mocne powiedzenie, że tutaj wolność i równość są takimi prawami takimi nienegocjowalnymi.
Aha.
Naturalne prawo, naturalne prawo, naturalne prawo. Dajcie nam równe prawa. Dajcie nam równe prawa. Chcemy równych praw dla każdej rasy. Chcemy równych praw dla wszystkich ludzi.
Oświecenie, oświecenie i pochodzący z tego liberalizm i tego pochodzenia hume'owskiego, on ma się znacznie lepiej niż ten Locke'owski dzisiaj. A Locke'owski jest częst, częściej wykorzystywany przez libertarian, którzy uważają, że państwo jest w ogóle złem, albo Locke'owski jest wykorzystywany przez konserwatystów, żeby mieszać prawo naturalne, żeby udawać, że to od świętego Tomasza to jest to samo, co mówi Locke.
When we come to John Locke, the term I want to use to capture this early Enlightenment conception of science is the workmanship ideal. Locke's idea of workmanship, which we thought about mainly in, in relation to creation of objects of value, the theory of property in Locke. Well, alongside the economics of workmanship, if you like, that goes back to Locke, there's a politics of workmanship, because just as we own what we make in the material sense in Locke's story, we also own the political institutions that we create. In its ultimate foundations, this is actually a theological proposition. So God has intimate knowledge of the universe because he created it. Not only does God have workman's, workman's knowledge, creator's knowledge of what he creates, but he also owns what he creates. He has rights over his creation. We are God's property because he created us. The world is God's property. The universe is God's property. You own what you make. God made everything, so ultimately God owns everything.
And just as we can behave as miniature gods in understanding our creation, we can also behave as miniature gods in owning what we make.
A potem przyszli Hume i, i, i Voltaire i zaczęli mieszać. No właśnie, zresztą Voltaire był też od prawa naturalnego, więc on, on jest eklektyczny, ale że przyszedł Monteskiusz i przyszedł Hume i zaczęli mieszać.
Znaczy,
A to tak nie można powiedzieć, dlatego że liberalizm mocniejszy, jak go oprzesz o Hume'a i Monteskiusza, niż jak go oprzesz o Locke'a i prawa naturalne. Ale i, i właśnie dlatego y, ideologie konkurencyjne wobec liberalizmu raczej się powołują na, tym, na to, co ty mówisz, a nie liberalizm.
tak, bo teraz, bo, no tak, bo teraz rzeczywiście prawo, to powoływanie się na prawo naturalne, ja częściej można znaleźć u konserwatystów, niektórzy na przykład, no, no na przykład to, że no homoseksualizm jest zły, no bo to jest wbrew naturze, no to mają taką argumentację, z tym, że u nich prawo naturalne to jest zamaskowaną formą prawa Bożego, no to jest,
Jasne. <laughs> Tak.
Mówić albowiem, że lud nieoświecony nie może mieć w całości praw sobie wróconych, jest mówić przeciwko regułom roztropności i słuszności. Nie sama prawda Polska tej dopuszcza się niesprawiedliwości. Wyspy francuskie, osady holenderskie i angielskie obchodzą się w sroższy nierównie sposób z murzynami, tymi to nieszczęśliwymi dwóch części świata obywatelami, w których łzach skropione produkta służą wykwintnym Europejczykom za przysmak i wygodę. Lecz możnaż niesprawiedliwością innych krajów i zadawnionym uprzedzeniem usprawiedliwiać gwałt prawu natury? Czy biały, czy czarny niewolnik, czy pod przemocą niesprawiedliwego prawa, czy pod łańcuchami jęczy, człowiek jest i w niczym od nas się nie różni.
tylko że tutaj, tutaj jest ciągły spór, wiesz, w łonie etyki, czy wiesz, czy na przykład te prawa, powiedzmy, te prawa liberalne, wolnościowe, które kojarzymy z Zachodem, czy my je uznajemy dlatego, że one są jakoś utylitarystyczne, że, do, że działają, czy dlatego, że są dobre same w sobie, wiesz, no bo trochę jest tak, że wiesz,
Mhm. No ja myślę, że to, czy one są dobre same w sobie, to by trzeba umieć, by, by trzeba umieć mieć jakieś mierniki szczęścia albo coś takiego i to nie jest łatwa sprawa. Natomiast to pierwsze to możemy stwierdzić, że tak, bo To sam, cały rozwój świata zachodu i to, że kiedyś świat zachodu to była sama tylko Holandia, a teraz to jest połowa globu, no to pokazuje, chociaż i to mimo, że antywolnościowcy jak ujadali, to ujadają dalej, ale, ale ten proces się nie odwraca. On cały czas jest tak, że mimo tych armii troli chińskich i rosyjskich dzieje zmierzają ku generalnie triumfowi liberalizmu, więc oświecenie i pochodzący z tego liberalizm i tego pochodzenia hume'owskiego, on ma się znacznie lepiej niż ten lokowski dzisiaj.